Siemanko, z tej strony Alexinio, a przed wami kolejny odcinek z kariery Juventusem Turyn. Dziękuję bardzo za licznie oddane głosy pod ankietą odnośnie grania czy też symulowania meczy. Będziemy grać te mecze, będziemy grać już te mecze najprawdopodobniej od tego odcinka. Zmieniłem długość połowy, nie będzie ona trwała pięć minut, tylko cztery, no i poziom legendarny, a nie ultimate, bo na poziomie ultimate to mogłoby być ciężko z botem. No ale mamy już mecz z Empoli, mecz z Empoli będziemy symulować, też nie będę grał każdego meczu, no bo nie uważam to za słuszne. A z Empoli wygrywamy jeden do zera po bramce Bremera, także mnie to cieszy. No nie będę grał każdego meczu, bo to też nie ma być kariera grana, to ma być kariera menadżera, a menadżerzy no nie grają tych meczy, ale na pewno jeden mecz na odcinek, tak mi się wydaje, że będziemy grać, chyba że no nie będzie tam jakichś super ważnych meczy, no jakbyśmy grali właśnie z samym Empoli, z samą Salernitaną, nie ujmując tym zespołom, ale zespołu z dołu tabeli, no to nie widzę sensu tutaj grania tych spotkań, bo powinniśmy sobie dawać radę na symulacjach z takimi zespołami. Zrobimy drobną rotację, no morale są bardzo niskie z racji na to, że no nie idzie nam po prostu w tej lidze. Dziękuję też za propozycje transferowe. Za Montiela wskoczy Gusto. Ojej, Gusto jest totalnie bez formy, no to nie gra Montiel. Chyba że Mendiego zamienimy na lewą, a na prawą, a na lewą skoczy Pellegrini. I tak zrobimy. Na Salernitany, na wyjeździe wygrywamy dwa do jednego, Vlahović i Chiesa, super. Wracając do propozycji, bardzo wam za nie dziękuję, bo cały czas, mimo że nie ma okna transferowego, no to my będziemy szukać tych zawodników, bo my musimy wzmacniać zespół na przyszły sezon. No bo jak dobrze wiecie, no ten sezon jest nieudany w naszym wykonaniu po prostu. Powiem wprost, że brak okazji do gry szkodzi mojej karierze. Chcę odejść i zacząć od nowa. Niech pan pozwoli mi odejść, żebym mógł częściej grać. Dużo się nauczyłeś, Richarlison. Ja nie chciałbym, żebyś odchodził. No ale jeżeli jest taka sytuacja, no to niestety pożegnamy Richarlisona latem. No mówi się trudno. Nie jest to nasz wybór numer jeden, ale szkoda, że tak szybko ten zawodnik się sfrustrował. My tu mamy oczywiście konferencję prasową. No Liga Europa to jest minimum w naszym wypadku, a nie chciałbym, żeby to było maksimum w naszym wypadku, bo jednak ta Liga Mistrzów to jest nasz cel numer jeden. No a poza tym, no my dążymy do wygrywania najlepszych, największych tytułów, a nie na, a nie po prostu jakichś tam tytułów, no bo jednak Ligę Mistrzów wygra się Ligę Europy, to jest różnica. A przed nami mecz z Bolonią na wyjeździe. W bramce oczywiście jest Łukasz Skorupski. Wydaje mi się, że ten manewr z, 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 z Pellegrinim zadziałał. No, zwłaszcza, że Pellegrini jest w formie, to trzeba wykorzystać. W formie również jest Mamardaszwili, ale Mamardaszwili no nie będzie grał. Na ławkę wskoczy sobie Kneżewicz za Richarlisona, który mi tutaj pyskuje, że tak powiem.
No i to by było chyba na tyle ze zmian. No Fernandes nie gra, chociaż Zakaria teoretycznie mógłby tu zejść. No dobra, niech dostanie szansę Zakaria z tym wykrzyknikiem, mówi się trudno. No i jak na wyjeździe z Bolonią sobie poradzimy? Radzimy sobie dobrze. trzy do dwóch, Zakaria strzela gola. Kulusevski i Ziyech. Dla Bolonii Arnautowicz z dubletem na dwa strzały, dwie bramki. W obronie no nie wyglądało to kolorowo. Oceny na poziomie sześć cztery, sześć dwa, sześć dwa, sześć i pół i sześć zero. Także no obrońcy nie powalili nas w tym spotkaniu. Wojtek Szczęsny tak samo. Ale liczy się to, że wygrywamy. Trzy mecze z rzędu wygrane, a przed nami finał Pucharu Włoch z A S Romą. No i tutaj ten mecz byśmy mogli sobie już zagrać. Tylko też nie wiem, jak to zrobić, czy będziemy grać tylko te ważne akcje, czy całe spotkanie. Dzisiaj zaczniemy sobie raczej w całości spotkanie, a nie tam od kluczowych momentów, bo jest to też możliwe, ale nie wiem, jak to będzie wyglądało w przypadku kariery menadżera, no bo kariera zawodnika to wiadomo, no jesteśmy zawodnikiem, nasz napastnik ma jakąś sytuację, załóżmy, albo obrońca musi coś obronić, no to fajnie, ale nie wiem, jak to by wyglądało w przypadku kariery menadżera, tak? No a my przechodzimy już do tego meczu. Mamy na ekranie Paulo Dybale. O, to się ekran zminimalizował chyba, nie wiem. No dobrze, myślę, że tym składem no wrzucimy sobie Pellegriniego za Montiela. Gdzie jest Pellegrini? Ok, jest Pellegrini, jest Chiesa, Kulusevski, Enzo Fernandez. No mam nadzieję, że my, grając oczywiście tym Juventusem, damy sobie radę. Nie będzie tu żadnych nieprzyjemności. No, też daliśmy sobie poziom legendarny, no żeby było jednak ciężko, no bo ultimate poziom na bota. No ja też nie jestem zwolennikiem gry na bota, nie wiem, jak się gra na ultimate, czy mało grałem w tej Fifie na, z botem na poziomie ultimate. Bardzo ładnie wygląda ta otoczka, tutaj polerują nam poprzeczki, widzieliśmy puchar, widzimy kibiców, którzy udają się na mecz finałowy. Jest nasz główny bohater Fabio Cannavaro, no i nasz zespół. Oczywiście tutaj powtórki widzimy z poprzednich meczy. No, mamy Puchar Włoch, także zobaczymy, kto go podniesie, czy my jako Juventus Turyn, czy A S Roma. No, mamy naszą gwiazdę Kulusevskiego. No, można powiedzieć, że to jest chyba generalnie transfer tego okienka, śmiem twierdzić. Mimo że to jest zawodnik, który do nas wrócił z wypożyczenia, no to jest po prostu on fenomenalny. No ale zaczynamy spotkanie. Vlahović zagrywa do Kulusevskiego, do naszej gwiazdy. Kulusevski rozgrywa w środku z Enzo Fernandezem, Hakim Ziyech do boku. No i rusza Chiesa, nie wiem, czy ruszy, zobaczymy. Coś tutaj szukamy. Chiesa na prędkość bierze bocznego obrońcę A S Romy, dorzuci, nie dorzuci. Niestety za bardzo się wypuściliśmy, no ale to jest okazja też, żeby złapać gdzieś wysoko A S Romę. No właśnie. Mam nadzieję, że tutaj na zespół wyjdzie, no nie wyszedł.
Gra głową Bremera. No niestety nie wyglądało to najlepiej. Abraham piętką, Cristante, ale dobrze przyjmuje Mateo Kovacic. Kovacic do Chiesy, Chiesa do Vlahowicza, Vlahovic wziął na ścianę, przytrzymał piłkę, ładnie rozegrał z Kulusevskim. Już znowu do Vlahowicza, Vlahovic do Chiesy, dobrze to wygląda. Jak ta wrzutka na Kulusevskiego, aj niestety nie dochodzi. No ale Enzo Fernandez zgarnia piłkę, nie zgarnia. Gini Wijnaldum jednego uprzedził, ale Bremer uprzedza Abrahama. Kovacic, Kovacic, Chiesa. Dobrze tu wyszukał Ziyecha, Ziyech finezyjnie obok bramki, niestety. W ten słupek za bramką udało nam się trafić, a nie w samą bramkę. Zaatakujemy tu wysoko, jest wybicie. To jest dobra okazja do zgarnięcia piłki przez Enzo Fernandeza, ale Enzo przegrywa grę, no przegrywa pojedynek główkowy z Dybalą. Na szczęście mamy Bremera, który sobie dobrze tutaj radzi i rozgrywamy od tyłu. Pellegrini, dobrze, no ryzykownie, ale jest Chiesa, spokojnie do Vlahowicza, Vlahovic zgrywa do Ziyecha, Ziyech poszerza do Mendiego. Dobrze ta gra nam się na razie układa w tym spotkaniu. szesnasta minuta, Enzo Fernandez, ale Ibanez dobrze to czyta, jest Terrier. Terrier, który odniósł ostatnio groźną kontuzję, znaczy ostatnio, no z tydzień temu w tym Stade Rennais, ale no jest tutaj u nas w Romie, znaczy u nas, u nas w karierze, jest w A S Romie, no ale A S Roma właśnie w natarciu. Dybala, Terrier, Terrier podciąga lewym skrzydłem, jest przy nim Mendy, co, czy coś się obróci, nie obróci, Ferland Mendy na out. No niestety nie udało nam się piłki utrzymać w boisku. Dybala, Abraham. No. Tutaj Bremerem może postraszymy trochę więcej. Terrier, Terrier. Jest groźnie, jest groźnie, jest Zaniolo. Jest jeden do zera dla A S Romy. No niestety. Zbyt pasywnie w obronie. Nie udało nam się odebrać piłki i Abraham na jeden do zera w dwudziestej trzeciej minucie dla A S Romy. Ale teraz Chiesa. Chiesa nam tu przechodzi. Czy jakoś to uda nam się skończyć? Nie ma odpowiedzi. Niestety broni to bramkarz A S Romy Wijnaldum. I czy A S Roma pójdzie z kontrą? No chyba pójdzie. Yy, no, szkoda tej straconej bramki, bo za łatwo ją sobie straciliśmy. Ale dobrze, już odbiera ją, tą piłkę Enzo Fernandez, Vlahovic, Chiesa, Vlahovic, Enzo Fernandez, ale tutaj nie było z kim do grania, a obrót był zbyt długi. Szybciej doskoczył Gini Wijnaldum, ale uraz zawodnika Paulo Dybala, kontuzja, aż została przerwana sytuacja. No, A S Roma miała szansę na kontrę, ale Dybala schodzi z boiska, wchodzi na boisko Belotti, także już pierwsza zmiana w A S Romie w trzydziestej minucie. Współczujemy byłemu zawodnikowi Juventusu oczywiście, ale no dla nas to na pewno jest jeden rywal poważniejszy mniej. Vlahovic dobrze rozgrywa do Kulusevskiego, Kulusevski technicznie zagrywa do Enzo, Vlahovic jeden do jednego, fenomenalna bramka Serba. Piękna akcja Juventusu, no i lewa, na, lewa noga Duszana Vlahowicza po prostu rozrywa bramkę. Bramka od poprzeczki, także nas to cieszy, no bo już mamy wynik remisowy i wszystko zaczyna się od nowa, jakby to mówił słynny komentator Dariusz Szpakowski, ale i nie tylko.
No i dobrze, jest Rick Karsdorp, A S Roma prawą stroną. Tutaj troszkę mój błąd, ale jest Karsdorp cały czas. Spokojnie Abraham do Szczęsnego. No praktycznie zagrywa, to nawet nie można nazwać strzałem. No i teraz my jedziemy z kontrą. Hakim Ziyech. Czy dobre to będzie podanie? To jest fenomenalne podanie do Kulusevskiego. Kulusevski przepchnął się super, ale tutaj już niestety zabrakło dokładności w tym dośrodkowaniu po ziemi do naszego zawodnika. Terrier ryzykownie przez nogi Enzo Fernandeza, ale jest dziura w środku przez to. Chociaż nie, Kulusevski się wraca i odbiera piłkę. Teraz my zaczynamy kontratak. Stara dama, czy to wykorzysta? Jest Kovacic, fenomenalnie się przedarł, no ale niestety zgubił piłkę przy podaniu i Marsz Kumbula go wyprzedził. Teraz Zaniolo, ale jest Josko Gvardiol, fenomenalny odbiór chorwackiego stopera. No i Vlahovic, Kovacic, no ale tu dziwna animacja trochę chorwackiego zawodnika. No i do przerwy mamy wynik remisowy jeden do jednego. No zobaczymy, czy uda nam się podnieść tytuł Pucharu Włoch oczywiście w tym spotkaniu. trzy do dwóch w strzałach, pięćdziesiąt siedem do czterdziestu trzech procent posiadania piłki na korzyść oczywiście naszą, czyli Juve. Czy jakieś zmiany chcemy wprowadzić? Chyba nie, chyba dobrze to wszystko funkcjonuje. Dobrze funkcjonuje Kulusevski, dobrze funkcjonuje Chiesa, dobrze też funkcjonuje Ziyech, no a Vlahovic to już perfekcyjnie. Fajnie nam się pokazuje do grania, więc ruszamy z drugą połową. Mam nadzieję, że Wam też się coś takiego podoba. No jeżeli chcecie, żeby te mecze były, ale były one krótsze, to też dajcie znać w komentarzach, no bo to dopiero jest wprowadzane przeze mnie. Też nie wiem, jak, jak Wy to sobie wyobrażacie. Wy chcieliście, żebym grał mecz, przynajmniej jeden, no to będę grał. Ale w jakiej formie to też możecie zadecydować, czy chcecie całe mecze, czy chcecie te tylko najlepsze akcje, żebym może za wiele nie grał tych meczy, znaczy za długo po prostu, no bo to też jednak jakiś czas nam zajmuje. No ale A S Roma teraz w natarciu, ale Pellegrini fenomenalny odbiór. No Pellegrini dostanie teraz szansę gry na pewno w pierwszym składzie. Przerobimy tego Mendiego na prawego obrońcę, póki możemy, póki on tam nie ma wykrzyknika. No bo Pellegrini naprawdę świetnie tutaj sobie radzi. Czy w trakcie tego meczu, czy w trakcie poprzednich meczy, jak to widzieliśmy, no bo jednak wygrywaliśmy pomimo tych zmian. No ale teraz, teraz A S Roma w natarciu. Trochę naraz tu poleciałem. Terrier, Terrier, no ale na szczęście Fernanda Mendiego i jedziemy teraz w drugą stronę, w stronę bramki A S Romy. Kulusevski sam się szarpie do przodu, udało mu się przedrzeć. No i tylko czy to zakończymy strzałem? No, jest wycofanie, jest, ale tu ping-pong. Bra-, prawie bramkę zdobył Enzo Fernandez, no zablokowany ten strzał, dobry, ale jeszcze jesteśmy przy piłce. Kovacic dobrze szuka Chiesy, Chiesa finezyjnie, niestety nabija obrońcę, ale jesteśmy cały czas przy piłce. No, fatalne podanie Kovacicia, ale cały czas jesteśmy przy piłce. Nie tracimy jej na zbyt długo i to jest dobry odbiór, znaczy dobry, dobra gra naszego zespołu po prostu, tak? Dobre decyzje. No ale teraz, no i niestety Ziyech miał tego nie przyjmować. Szkoda, że nie oddał, nie udało mu się zdobyć na odwagę i oddać strzału z pierwszej piłki. No ale jesteśmy cały czas w natarciu. Odbieramy tą drugą piłkę z powietrza. Vlahović świetnie się obrócił z zawodnikiem na plecach. Vlahović i dwa do jednego. Juve wygrywa, czy prowadzi za A S Romą dwa do jednego po dwóch bramkach Vlahovicia, no ale ta bramka też fenomenalna. Serb jest naprawdę w gazie, a my robimy zmianę. Za Kowacicza wchodzi Miretti, czyli nasza młoda gwiazda, no bo jednak młodym też musimy dawać szansę, a Kovacic już gdzieś kondycyjnie troszkę cienko wyglądał. No i teraz Belotti. Belotti gra na skrzydle w ogóle, tutaj taka ciekawostka z tego, co możemy dostrzec, ale już przy piłce jest Zaniolo, jest Karsdorp, chyba jakieś ofensywne ustawienie A S Romy, ale fenomenalnie piłkę odbiera Ferland Mendy Terrierowi i Juventus jedzie z kontrą. Nie, Cristante przejmuje piłkę, zabierałem Ziyechowi, Terrier nabija Bremera, świetny odbiór Enzo Fernandeza i może teraz na trzy do jednego Vlahović, trzy na jeden, trzy na jeden, Vlahović, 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 fake shot, dobrze wycofanie, Enzo Fernandez, ale to jest rzut rożny, Kostic za Chiesę, jak najbardziej, możemy tutaj nacierać. No, dośrodkowanie, jak to będzie wyglądało? Filip Kostic, czy będzie asysta po wejściu na boisko? Jeszcze nie. Cały czas mamy piłkę, spokojne tu rozegranie, nam się nigdzie nie śpieszy, to my prowadzimy. No ale teraz błąd Mendiego w przyjęciu, na szczęście nie udało się odebrać piłki przez A S Romę. Miretti, Enzo, Ziyech, Vlahović, Vlahović, hat-trick Serba, no i chyba tego tytułu nam już nikt nie wydrze. Bardzo fajnie, że Dusan zdobywa hat-tricka w jakże ważnym spotkaniu. Wejdzie za niego Richarlison. Niech dostanie szansę Brazylijczyk. Może jeszcze mu się odwidzi odejście z Juventusu, bo nie chciałbym tego robić mimo wszystko. To jest dobry zawodnik, dobry no, przede wszystkim do pierwszego składu nawet, no a u nas zmiennik. Vlahović w pięciu meczach, pięć bramek, fenomenalny okres Serba pod koniec sezonu, także nas to cieszy, że Serb jest w takim gazie. Gvardiol, fenomenalny odbiór, no i Richarlison, który zmienił tego jakże magicznego Serba, no ale magię brazylijską też widzimy na ekranie. Co zrobi Richarlison? Dobre wycofanie? Nie, tragiczne niestety wycofanie. Za szybkie chyba ono było. Albo też po prostu za wolno wbiegali zawodnicy, ale fajnie szarpnął do przodu. osiemdziesiąta ósma minuta, coraz bliżej zwycięstwa w Pucharze Włoch jesteśmy. Oby nam to się udało. Belotti naciera, no już tutaj Pellegrini zmęczony resztkami sił, ale jest Bremer, jest nasza ostoja defensywy. No i jedziemy z kontrą, może nawet ostatnią w tym spotkaniu. Kulusevski do Richarlisona. Były duet z Tottenhamu. Czy da nam bramkę Richarlison? Nie, broni Rui Patricio. No i ostatni akord tego spotkania, tego finału. Filip Kostic z rzutu rożnego. Czy uda nam się zdobyć bramkę? Yy, no, jeszcze mamy piłkę. Enzo Fernandez, Gvardiol.
No ale to przemilczmy, chciałem jakoś fajnie to strzelić. Ale na szczęście wygrywamy Puchar Włoch. Coppa Italia trafia na półkę do gabloty Juventusu Turyn. Bardzo nas to cieszy, że w bardzo słabym sezonie zdobywamy ten tytuł. Zawodnicy się cieszą, jest feta, jest radość na stadionie, nad Stadio Olimpico bodajże, jeżeli mnie to nie myli, czyli w Rzymie, na domowym stadionie A S Romy i Lazio Rzym. No ale to my fetujemy to zwycięstwo. Jakże dla nas ważne. Oglądajmy, jak się chłopacy cieszą, no bo zasłużyli na to, zasłużyli na to, żeby zdobyć ten tytuł. No bo się też napracowali, nie ma się co oszukiwać, pomimo tego, że nam w Lidze Mistrzów aż tak dobrze nie poszło. W Lidze nam idzie bardzo przeciętnie, jak nie słabo, to tyle. W Pucharze Włoch na szczęście go wygrywamy. Co mnie cieszy, Kostić jako kapitan nawet po wejściu z ławki odbiera ten tytuł. No i jest moment wyczekiwania i podnosimy ten puchar. Super, fajnie, mnie to bardzo cieszy. Przechodzimy dalej do innych spotkań. Wywiad pomeczowy jak najbardziej. No, dwa strzały tylko A S Roma oddała, czyli niewiele. No my tam y, chyba szesnaście? Już nie pamiętam, jak to tam szybko pominąłem. No ale Fabio Cannavaro zadowolony może być, bo jego pierwszy tytuł w karierze trenerskiej, jeżeli mnie nie myli, jest y, zdobyty. No i pierwszy na pewno tytuł tutaj y, pod wodzą Juventusu. Skupiamy się już na następnym meczu, no bo feta fetą, ale my tutaj mamy jeszcze inne zadania. Mamy jeszcze kawałek sezonu na to, żeby wbić się do Ligi Mistrzów. No i my w tej Lidze Mistrzów jesteśmy, mamy czwartą lokatę, siedemdziesiąt dwa punkty. Ile tracimy do lidera? Bo do drugiego miejsca tracimy tylko punktów siedem. No oj, do lidera, do A S Romy, proszę Państwa, tracimy aż siedemnaście punktów. No to już jest kosmiczna suma punktów zdobytą, zdobyta przez A S Romę. No i najprawdopodobniej oni zdobędą też tytuł. No ale my walczymy o Ligę Mistrzów. No nie możemy się poddać. Nagroda za turniej, za Coppa Italia sześć i pół bańki dostajemy. Będą ważniejsze mecze Luka. E, cieszę się, Fede, że wszystko zaczyna się powoli układać. No a my mamy mecz z Udinese. No i tutaj zmiany chyba będą. E, damy cały czas szansę naszemu lewemu, lewemu obrońcy, czyli Pellegriniemu. Nawet Pellegrini może grać tutaj po tej stronie. E, ale mimo wszystko wolałbym, żeby tam grał Mendy. I to by było na tyle ze zmian. E, gramy z Udinese na wyjeździe. No byśmy ten mecz mogli wygrać. E, ale remisujemy. Vlahovic z bramką, ok. Na osiem strzałów jedna bramka. Tragicznie. Na dwa strzały Udinese jedna bramka. Skuteczność na poziomie pięćdziesiąt procent i daje im to jeden punkt. No u nas to wygląda zgoła odmiennie. Czy my wypadamy z pierwszej czwórki? Na szczęście nie. No i najprawdopodobniej chyba na tym czwartym miejscu skończymy ten sezon, no bo to, jeżeli mnie nie myli, jest ostatnia kolejka tego sezonu. No i tu wszystko się zaważy o tym, czy będziemy w Lidze Mistrzów, czy w Lidze Europy. Jeżeli wygrywamy, no to jesteśmy w Lidze Mistrzów. Na czwartej lokacie skończymy ten sezon, no a jeżeli nie wygramy, czy zremisujemy, będziemy musieli liczyć na to, że tam chyba za nami była Fiorentina, że ona się potknie, a my nie chcemy liczyć na inne zespoły. My musimy patrzeć na siebie, bo jesteśmy Juventusem. Morale mamy szczęśliwe, także to najważniejsze. No i cóż, przechodzimy do ostatniego spotkania. Kto jest za nami? Napoli jest za nami, jeden punkt. No, także walka o Ligę Mistrzów będzie z Napoli. Montiel wskoczy sobie do składu. Gramy u siebie na Allianz Stadium z Lecce. No i liczymy, że to Lecce pokonamy. Tak się też dzieje. trzy do zera. Enzo Fernandez, Kulusevski, Ziyech. Mamy Ligę Mistrzów, proszę Państwa. Mamy Coppa Italia w naszej gablocie. Także ten sezon do udanych na pewno nie będzie zaliczony. Ale mamy jakiś tytuł. Mamy Ligę Mistrzów, czyli gdzieś te jakieś początkowe cele na budowę zespołu mamy. Yy, także czekam na Wasze propozycje transferowe, no bo wzmocnień musimy troszkę zrobić. Mamy wiele luk w tym składzie, sami dobrze o tym wiecie, więc czekam na Wasze propozycje. No i cóż, widzimy się w następnym sezonie, czyli za dwa dni w nowym odcinku, gdzie już będziemy w sezonie dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dajcie znać też, co sądzicie o tych meczach. Czy mam rozgrywać je w całości, czy tylko te ważne mecze. Także do usłyszenia. Cześć!